Decydując się na własną stronę internetową, trzeba mieć świadomość tego, że samo jej uruchomienie nie oznacza, że nagle zaczniecie na niej zarabiać, że szybko pojawi się ruch, a wasz biznes stanie się dochodowym samograjem. No <laughs> niestety nie. Rzeczywistość jest zdecydowanie bardziej skomplikowana. I zazwyczaj dopiero po uruchomieniu strony zaczynamy rozumieć, że to, co do tej pory zrobiliśmy, no to tak naprawdę początek naszej drogi. Przed nami marketing i to w szerokim tego słowa znaczeniu. Przed nami działania związane z SEO, a także niekończąca się praca nad rozwojem i udoskonalaniem naszej strony. To wszystko wymaga doświadczenia, to wszystko wymaga wiedzy, a przynajmniej determinacji w dążeniu do celu, co w konsekwencji prędzej czy później zaowocuje doświadczeniem i odpowiednią wiedzą. W całym tym procesie nie obejdzie się jednak bez wykorzystania rozmaitych narzędzi. I nie mam tu na myśli akurat WordPressa, przy pomocy którego uruchomicie stronę, sklep czy bloga. Mam na myśli narzędzia, które będą wspierały Was w trudnych do uchwycenia obszarach, a jakże istotnych w kontekście powodzenia prowadzonego projektu. Dziś przyjrzymy się jednemu z nich. To narzędzie, które pomoże Wam w optymalizacji SEO. Narzędzie bardzo młode, tak, próbujące dopiero znaleźć swoją niszę, ale które dzięki temu właśnie w tym momencie dostępne jest w ofercie Lifetime. To właśnie takie okazje warto jest wyłapywać. Wyłapywać i wykorzystywać, ponieważ w dłuższej perspektywie wiąże się to z ogromnymi oszczędnościami waszego czasu i pieniędzy. Pytanie, czy warto będzie z tego narzędzia skorzystać? No, żebyśmy mogli odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy przyjrzeć się temu, jakie oferuje możliwości. I to, mam nadzieję, ułatwi odpowiedź. Serdecznie zapraszam. Cześć, z tej strony Krzysiek, kanał PoznajWP. Serdecznie zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie, podczas którego, tak jak wspomniałem już na wstępie, będziemy przyglądali się narzędziu, to nie jest wtyczka, to nie jest wtyczka dla WordPressa, to jest narzędzie zewnętrzne, całkowicie niezależne, ale pozwalające na lepsze zrozumienie kondycji naszej strony, jeżeli mówimy o zagadnieniach związanych chociażby z SEO. No właśnie, tylko zanim przejdziemy do interfejsu, najpierw sprawdźmy ofertę Lifetime, o której również powiedziałem na samym początku. Oferta dostępna jest na AppSumo. Przyjrzyjmy się jej.
Narzędzie nazywa się Screpy. Jesteśmy na stronie AppSumo. Poniżej w opisie znajdziecie link, także kliknijcie i przyjrzyjcie się, cóż takiego narzędzie Wam oferuje, przynajmniej jeżeli chodzi o jego opis. Popatrzcie, $49 to jest oferta Lifetime. Dla tych z Was, którzy nie do końca wiedzą, na czym polega oferta Lifetime, to tylko szybciutko podpowiem, że standardowo tego typu narzędzia dostępne są w modelu abonamentowym, tak? Czyli rozliczamy się płacąc raz w miesiącu jakąś tam kwotę albo raz w roku. Natomiast w sytuacji, kiedy trafiamy na ofertę Lifetime, wówczas płacimy jednorazowo jedną konkretną jakąś kwotę, tak jak tu mamy $49 i później kolejne opłaty się nam nigdy nie pojawiają, a więc korzystamy z narzędzia w tej cenie tak długo, jak długo to narzędzie będzie dostępne, jak długo będzie rozwijane. Więc na tym w takim, myślę, skrócie <laughs> oferty Lifetime polegają. I Screpy mamy dostępne za $49. Co dostajemy? Popatrzmy. Przeskrolujemy się poniżej. Dostajemy dostęp do planu Pro. Planu Pro. Za chwileczkę sobie zerkniemy na stronie tego projektu, jak ten plan dokładnie wygląda. Natomiast poniżej możemy oczywiście prześledzić tu wszystkie takie kluczowe, istotne elementy, jakie dostajemy razem z tym narzędziem. A więc techniczny audyt SEO i monitoring również. Dalej mamy analizę i monitoring page speed, czyli szybkości, wydajności naszej strony. Mamy monitoring uptime, czyli monitoring dostępności naszej strony w internecie. Mamy monitoring słów, fraz kluczowych w wynikach wyszukiwania, więc na jakich pozycjach jesteśmy dla takiej lub innej frazy. Mamy analitykę dotyczącą składni naszej strony. No to już może dla troszeczkę bardziej zaawansowanych osób, ale w tym miejscu, popatrzcie, 10 stron. Możemy uruchomić 10 stron i 10 stron możemy analizować przy wykorzystaniu tego narzędzia. Nie jedną, 10. <laughs> Tylko moglibyście powiedzieć, a dobra Krzysiek, ja mam tylko jedną stronę, to po co mi 10? No ale podejrzewam, że masz kilku konkurentów. <laughs> Tak, macie kilku konkurentów. W związku z tym jedną swoją stronę umieszczacie, a dodatkowo jeszcze tych kilku najważniejszych konkurentów, z którymi chcecie powalczyć o wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania. Monitorujecie ich i analizujecie, tak? O, widzimy, zrobili duży krok naprzód, <laughs> więc nie możemy być gorsi. Także warto w ten sposób też to wykorzystywać. Dalej mamy 8000 kredytów związanych z analityką. 8000 kredytów dotyczących analityki. O co chodzi?
Analityka w tym konkretnym przypadku dotyczy pojedynczej strony, tak? Czyli jeżeli na przykład mamy stronę składającą się z 5 podstron, mamy stronę główną i 4 jakieś tam podstrony, łącznie jest ich 5, to wykorzystamy 5 kredytów, jeżeli przeanalizujemy sobie te strony, te podstrony. Więc tu mamy 8000 kredytów, które odnawiają nam się miesięcznie oczywiście, tak? Czyli co miesiąc one są resetowane i z powrotem mamy 8000. Dalej mamy analitykę na żądanie, więc możemy ją wywołać w każdej chwili, jeżeli będziemy potrzebowali ręcznie, bo standardowo to narzędzie będzie nam taką analitykę uruchamiało raz w tygodniu z automatu. Natomiast jeżeli potrzebujemy uruchomić ją w dowolnym momencie, to możemy to zrobić, możemy taką analizę wywołać. Dalej możemy dodać 10 użytkowników, więc możemy stworzyć taki team, w ramach którego będzie 10 osób z własnym loginem i hasłem, będą mogli się zalogować i prześledzić sobie dane, jakie narzędzie gromadzi. Automatycznie tworzone zadania związane z błędami, które zostaną tu wykryte. Mamy dalej analitykę Lighthouse, czyli raporty dotyczące jakości, możemy powiedzieć, naszej strony, tego, czy ona jest wygodna dla użytkowników, czy też nie. No i pozostałe opcje, które tu widzicie. Także, jak wspomniałem, link poniżej, kliknijcie, przyjrzyjcie się temu. Dobrze, i to wszystko za $49 płatności jednorazowej. Przejdziemy sobie jeszcze na stronę producentów, autorów i to jest właśnie ten plan Pro w tym miejscu. $24 przy rozliczeniu miesięcznym. Gdybyśmy przełączyli się na rozliczenia roczne, mamy $17. Tak, tu nie chyba jakaś promocja jest, tak? Tylko że nie bardzo widzę tę <laughs> promocję, bo bez względu na to, czy jesteśmy w widoku miesięcznych rozliczeń, czy rocznych, to ta podstawowa kwota się nie zmienia. No chyba że się faktycznie nie zmienia, tak? Możliwe, że akurat taki model sobie rozliczeń przyjęli. W każdym razie promocja $24 miesięcznie, standardowo $52 miesięcznie. Więc zwróćcie uwagę, po 2 miesiącach Wam już się zeruje ten koszt, a kolejne miesiące użytkowania tego narzędzia, no to już jest oszczędność, tak? $24 miesięcznie, no czyli w okolicach, no niecałe 100 zł. Chyba że standardowa kwota za jakiś czas już będzie obowiązywała $52, no to wtedy jest już to ponad 100 zł miesięcznie oszczędności. No i tu oczywiście możecie sobie też przyjrzeć, możecie się przyjrzeć wszystkim parametrom, jakie to narzędzie Wam oferuje. Tak jak powiedziałem, raz w tygodniu mamy uruchomioną analizę naszej strony. Raz w tygodniu jest również uruchamiana analiza dotycząca pozycji, jakie zajmujemy w wynikach wyszukiwania dla fraz, które nas interesują. Czy to dużo, czy to mało?
No, mogłoby być częściej, tak? Mogłoby być częściej, no ale <laughs> za 49 dolarów płatności jednorazowej to myślę, że nie ma co tutaj wybrzydzać. Ok, mamy, jeżeli chodzi o monitoring dostępności naszej strony, no to tu jest całkiem nieźle, bo strona jest monitorowana co 5 minut, a więc co 5 minut system sprawdza, czy nasza strona działa, tak? Czy jest dostępna w sieci. Więc tu też możecie sobie to przeanalizować. Poniżej także znajdziecie link. Natomiast teraz przechodzimy już do kokpitu tego narzędzia. Więc zobaczmy, jak kokpit się prezentuje. Ja dodałem dwie przykładowe strony. Dwie przykładowe strony. W momencie, kiedy sobie zarejestrujecie to narzędzie, zalogujecie się, no to pierwszym krokiem będzie dodanie. Dodanie pierwszej strony. Tak, gdybyśmy tu kliknęli w tym miejscu dodaj projekt, to dokładnie wywołamy formularz, który się w takiej sytuacji pojawia. Dwa proste pola. Tytuł, czyli możemy sobie wpisać nazwę własną i dodatkowo jeszcze mamy domenę. Tak? Klikamy w przycisk Save i to wszystko wskakuje nam do kokpitu nasza strona. Oczywiście trzeba będzie chwileczkę poczekać, bo to narzędzie będzie musiało tą analizę przeprowadzić. No ale <clears throat> ja tu jak testowałem, to dosyć szybko to zadziałało. Po chyba 5 czy po 10 minutach już wszystkie dane były zgromadzone i można było je przeanalizować. No i właśnie, ten kokpit prezentuje się w taki sposób, jak widzicie. Bardzo czytelny, prawda? To już to przynajmniej na co ja zwróciłem od razu uwagę, to to, że jest to bardzo przyjemne dla oka i wygodnie rzeczywiście się w tym interfejsie poruszamy. Jedna rzecz, która tu chyba jest niedopracowana do końca, albo jest jakiś jeszcze błąd, zwróćcie uwagę, <clears throat> mamy dodane dwie różne strony. To są dwie różne strony, pomimo że to jest oczywiście WordPress, to jednak dwa zupełnie różne motywy, dwa zupełnie różne zestawy rozszerzeń, a jednak w tym miejscu <laughs> przy tych danych mamy dokładnie to samo. 55 błędów, tak, z priorytetem wysokim, 31 średnim i z niskim 71. I dokładnie to samo jest w tym miejscu dla drugiej strony. Więc to na bank jest <laughs> jakiś błąd, bo niemożliwe, żeby jedna i druga strona miała identyczne wyniki na tym polu. Natomiast te już się różnią, tak? Tu widzimy, mamy szybki rzut oka na trzy metryki. Page speed, SEO i problemy. I problemy. I tu wykresy rzeczywiście już w przypadku jednej i drugiej strony widzimy, że są pewne różnice. Ogólna kondycja strony 71 punktów na 100 możliwych jest ok, 74 punkty na 100 możliwych również jest ok. No dobrze, co jeszcze w tym miejscu widzimy? Widzimy, kiedy była przeprowadzona ostatnia analiza, 2 godziny temu i kiedy będzie przeprowadzona kolejna, za 7 dni. Tak jak powiedziałem, raz w tygodniu z automatu jest tutaj ta analiza przeprowadzana, natomiast jeżeli zechcemy zrobić ręcznie, to w każdej chwili można wywołać ją, klikając w tę ikonkę. Dobra. No to zobaczmy, co znajdziemy, gdy przejdziemy do szczegółów wybranego projektu. Załóżmy, że uruchomimy ten. Klikam w przycisk Go to Project I uruchamiamy podstronę. I znowu po lewej stronie mamy kilka zakładek. Pierwsza zakładka to takie ogólne zestawienie <laughs> różnych danych, różnych informacji, jakie to narzędzie gromadzi. SEO 76%, PageSpeed 100%, SERPy, czyli średnia pozycja w wynikach wyszukiwania dla fraz, które monitorujemy, jest 11. To, co widzieliśmy wcześniej, tylko troszeczkę większe. Poniżej SSL, czy wszystko się z certyfikatem zgadza, więc to narzędzie również nam monitoruje nasz certyfikat. Domena, no tu nie ma żadnych informacji. Zauważyłem, że jeżeli chodzi o nasze polskie domeny PL-ki, no to to narzędzie ma problem, bo w przypadku tych dwóch stron, które tu dodałem, nie widzimy żadnych danych. Być może one za jakiś czas się pojawią, na razie nie ma. Natomiast nie jest to regułą, ponieważ gdy testowałem jeszcze jakąś inną domenę, to akurat tam się bez problemu te informacje pojawiały. Więc no, trudno mi powiedzieć, dlaczego akurat to narzędzie nie ma możliwości przeanalizowania tych danych w przypadku wszystkich naszych domen PL. No ale to jest chyba najmniej akurat istotne. Dobrze, dalej mamy ranking dotyczący Alexy. To akurat ta domena nie ma żadnego rankingu, a przynajmniej nie został on tu odnotowany. Poniżej mamy techniczne SEO, czyli problemy. Widzimy, że kompresja 3 strony i problem, tak? Czyli na trzech stronach pojawił się problem dotyczący kompresji. Dalej mamy dane strukturalne, też na trzech stronach jest problem. I pozostałe również. Tu mamy dwie strony, tu mamy jedną stronę, która zawiera niewykorzystywany skrypt JS-a. Idziemy dalej. Mamy analitykę dotyczącą PageSpeed 100%, 0,6 sekundy czas ładowania się strony i pozostałe parametry tu możemy sobie prześledzić. Idziemy dalej, mamy ranking słów kluczowych, mamy monitorowanie dostępności naszej strony, no i mamy w końcu listę z błędami. Dobrze, więc tu mamy szybki rzut oka na te wszystkie takie najważniejsze informacje, natomiast po lewej stronie możemy przejść już do konkretnych zakładek. I pierwsza zakładka, do której wchodzimy, to zadania. Przechodzimy do zadań. Zadania przez to narzędzie tworzone są automatycznie. I tu poniżej możemy sobie je prześledzić po kolei, łącznie z tym, że widzimy, tak, to zadanie ma status takiego krytycznego. Tak? To kolejne zadanie ma status takiego ważnego zadania. Gdzieś tam mamy jeszcze, tu mamy normal, pewnie gdzieś będą jeszcze zielone, tak, low, czyli tak niski priorytet. No i to wszystko można sobie prześledzić i sprawdzić, czy jesteśmy w stanie coś zrobić, żeby dany problem wyeliminować. Nie ze wszystkim będziemy mogli sobie poradzić. Dlaczego? No popatrzmy chociażby na ten pierwszy przykład. Mamy informację o tym, że na trzech stronach nie są jakieś dane skompresowane. Jeszcze nie wiemy dokładnie jakie, zaraz sprawdzimy.
Ale ja zakładam, że tu jest coś nie tak, ponieważ na koncie hostingowym na pewno kompresja jest włączona dla tych wszystkich najważniejszych elementów. Więc muszę sprawdzić szczegóły. Przechodzę do szczegółów. Jest ogólna informacja na temat tego problemu, więc tu można się z tym zapoznać. Jeżeli nie znacie angielskiego, to skopiujecie, wkleicie sobie do translatora i troszeczkę się rozjaśni. Natomiast poniżej mamy strony z tym problemem. I teraz, żeby sprawdzić, czego tak naprawdę problem dotyczy, klikamy w tę ikonkę. Rozwijam i pojawia się informacja. I teraz wszystko stało się jasne, ponieważ problem nie dotyczy bezpośrednio zasobów, które są ładowane z naszego konta hostingowego, tylko z zewnętrznego serwera. A więc na tej stronie akurat jest zainstalowany skrypt Wiser Notify, a więc pobierane są przy jego wykorzystaniu dane z zewnątrz. I właśnie te dane z zewnątrz nie są kompresowane. Pytanie więc, czy mam na to wpływ? Nie mam. Nie mam. Nie mam, bo to nie jest mój serwer. To nie jest serwer, na którego konfigurację mam jakąkolwiek, na którego konfigurację mam jakikolwiek wpływ. Więc musiałbym ewentualnie skontaktować się z twórcami tego narzędzia, z którego korzystam i zapytać się ich, słuchajcie, czy byłaby taka możliwość, żebyście u siebie włączyli kompresję dla tych skryptów? No, jeżeli się zgodzą, powiedzą, że ok, nie ma problemu, no to temat jest rozwiązany. Jeżeli nie, no to nie, no trudno, trudno, <laughs> tego zadania nie wykonamy. Więc w taki sposób oczywiście można sobie to wszystko tu przeanalizować i zastanowić się, z czym jesteśmy w stanie sobie poradzić, z czym nie. Idziemy dalej, kolejna zakładka, strony. I tu na chwileczkę też się zatrzymamy. Widzimy trzy strony. Trzy strony. To, co jest ważne, w momencie, kiedy dodajemy projekt, czyli tak jak na początku tam mieliśmy nazwę i wpisywaliśmy domenę, to nie jest analizowana cała nasza strona, tylko strona główna. Jedna konkretna strona. Można by powiedzieć jedna konkretna podstrona, tak? Jedna, jedyna, a nie wszystkie. A więc jeżeli mielibyśmy serwis składający się z 5 podstron, to tylko strona główna jest analizowana. Żebyśmy mogli przeanalizować kolejne, musimy je po prostu ręcznie dodać, tak? Czyli w tym miejscu dodajemy, klikamy w przycisk dodaj stronę, ewentualnie w tym miejscu możemy też kliknąć i dodamy stronę, tak? Gdybyśmy zresztą to zrobili, klik, proszę bardzo, dwie opcje do wyboru, albo wkleimy adres URL, albo te strony, które zostały przez narzędzie wykryte, możemy w tym miejscu dodać, tak? Czyli moglibyśmy na przykład, stwierdzamy, że o, ta podstrona konkretna, chcemy ją dodać, więc klikam w przycisk dodaj i ona nam wskoczy na listę, tak? Już tu nam z tej listy zniknęła. Przechodzimy tu do stron i powinniśmy mieć już nie 3, a 4. No właśnie, są 4 i tak widzimy, ta ostatnia, którą dopiero dodaliśmy, jest w trakcie analizy. Jest w trakcie analizy.
No właśnie, więc musimy dodawać ręcznie poszczególne podstrony. A więc dodajemy te, które są dla nas istotne, które są dla nas kluczowe. Więc wiadomo, strona główna pewnie będzie strona z ofertami, może strona z jakimiś najważniejszymi produktami, może to będzie strona z jakimiś ważnymi kategoriami produktów, jeżeli prowadzimy sklep internetowy. Więc to wszystko dodajemy po kolei, po kolei i tylko te strony są analizowane. Tak? To jest ważne, żeby mieć tego świadomość. No i w tym miejscu, jak przejdziemy sobie na strony, możemy szybki rzut oka na kondycję SEO, czy coś się zmieniło od ostatniej analizy? Nie, tu się nic nie zmieniło. Jeżeli chodzi o dane Lighthouse, czyli jakość, wydajność naszej strony 97%, tu widzimy jakiś spadek 1%, tu mamy 95%, spadek 2%, troszeczkę więcej niż 2%. Tym się oczywiście specjalnie nie przejmujemy, ponieważ takie wahania typu 1-2% one są zupełnie naturalne i nawet jeżeli niczego nie będziemy wprowadzali na stronie, to one się i tak będą pojawiały. Za każdym razem, gdy analizujemy sobie te dane, gdy uruchamiamy chociażby PageSpeed Insights, no to za każdym razem gdzieś tam te dane troszeczkę się różnią, te wyniki troszeczkę się różnią. Dobrze, więc tu możemy sobie oczywiście to wszystko prześledzić, przeanalizować. W razie gdyby była potrzeba, możemy proces analizy jeszcze raz wywołać z tego poziomu ręcznie. Dobrze, i tu też poniżej mamy listę stron, a więc z tego poziomu także moglibyśmy dodać kolejne. Idziemy dalej, mamy zakładkę PageSpeed. I ta zakładka bardzo mi się podoba. <laughs> Ta zakładka bardzo mi się podoba. Tu mamy u góry takie ogólne informacje dotyczące średnich wyników. Page speed 99%, średni czas ładowania się strony 0,6 sekundy, rozmiar strony i FCP. Natomiast poniżej mamy każdą stronę, którą monitorujemy, czyli tak jak mamy w tej chwili 4, i wszystkie takie istotne metryki dotyczące jakości tej strony, które są tutaj zaprezentowane. A więc mamy FCP, mamy LCP, mamy FID i mamy CLS. CLS. I to są te metryki, które znajdziecie w Google PageSpeed Insights. To są też te metryki, które znajdziecie na przykład na GTmetrixie. Natomiast tu każdą podstronę mamy przeanalizowaną. Mamy przeanalizowaną i możemy sobie to śledzić i sprawdzać, czy wszystko jest ok, czy może coś trzeba by było poprawić. No tu akurat w tym konkretnym przykładzie mamy całkiem nieźle, jeżeli chodzi o desktopy. Natomiast gdybyśmy zerknęli na urządzenia mobilne, na pewno już nie będzie tak ładnie. Więc u góry, i to jest też dobra wiadomość, możemy przełączyć się na widok mobilny w tym miejscu. Więc mamy widok, tak domyślnie mamy desktopy, ewentualnie widok mobilny. Więc klikam Coś się zmieniło, tak? Widzimy, wykres nam drgnął, chociaż te dane się nie zmieniły i to też chyba jest jakiś błąd, bo jak sądzę, założenie autorów jest takie, że w tym miejscu pojawiają nam się uśrednione dane dotyczące albo desktopów, albo urządzeń mobilnych. W przypadku, gdy klikam i zmieniam sobie tutaj te zakładki, to jedyne, co mi się zmienia, to wykres. Natomiast te dane po lewej się nie zmieniają, więc prawdopodobnie to jest błąd, który poprawią. Natomiast poniżej już się dane zmieniają <laughs> i tu widzimy, no, jest coś pewnie do poprawy, tak? Mamy niektóre elementy do poprawy. Już nie jest wszystko tak kolorowo. To znaczy może inaczej, jest kolorowo, tak? <laughs> Nie jest zielono, jest kolorowo. Dobrze, idziemy dalej, bierzemy zakładkę słowa kluczowe i w tym miejscu możemy słowa kluczowe dodawać i możemy śledzić ich pozycję. Tu widzimy, mamy jakieś dwie frazy wrzucone. Jedna fraza ma pozycję 9, to jeszcze sobie tylko sprawdzimy, to urządzenia mobilne. Gdybyśmy się przełączyli na desktopy, to na desktopach mamy 11 pozycję, a na urządzeniach mobilnych, tak jak widzieliśmy przed chwileczką, mamy pozycję numer 9. I teraz możemy oczywiście dodawać sobie kolejne. W tym miejscu dodajemy słowo, klik i pojawia nam się prosty formularz. Wpisujemy jedno słowo, jedną frazę, przecinek, kolejne słowo, kolejna fraza, przecinek i tak dalej. Poniżej mamy lokalizację, możemy wybrać sobie z lokalizacji, tak, z której chcemy korzystać. Jeżeli dla polskiego Google, to oczywiście Polska. Jeżeli korzystamy, nie wiem, pozycjonujemy się powiedzmy w jakimś brytyjskim Google, no to sobie wybieramy brytyjskie, w tym miejscu oczywiście odpowiednią lokalizację. Dobrze, więc to tak funkcjonuje, jeżeli chodzi o słowa kluczowe. Dalej idziemy, mamy jeszcze zakładkę SEO, więc ogólna punktacja dotycząca SEO i poniżej te błędy, o których wcześniej już też mówiliśmy troszeczkę, tak? One nam się pojawiły tam na froncie. Mamy, o, już widzimy teraz dla czterech stron już mamy problem z kompresją, tak? Dlatego, że na czterech stronach jest wykorzystywany Wiser Notify, a więc jest to skrypt ładowany z zewnątrz, a zewnętrzny serwer akurat kompresji nie zastosował dla tych plików, w związku z tym mamy te cztery błędy, na te błędy nie mamy wpływu. No więc tu możemy je sobie prześledzić, możemy przejść do ich szczegółów, przycisk jak z tym problemem sobie poradzić, więc rozmaite instrukcje, można to wszystko tu sprawdzić. Idziemy dalej, mamy zakładkę dotyczącą diagnostyki, więc możemy sobie szybciutko rzucić okiem. Ilość requestów na każdej z podstron, też <laughs> fajna jest funkcjonalność, bo od razu widzimy wszystkie podstrony naszego serwisu. Ilość requestów, proszę bardzo, o, widzimy ta strona w stosunku do ostatniego naszego testu, no, zwiększyła tę wartość o 30 aż procent, tak? <laughs> Także sporo. Dalej mamy fonty, ile jest fontów ładowanych na każdej z tych podstron, ile mamy skryptów, ile mamy arkuszy styli ładowanych, tak? Plików z arkuszami styli. Więc to wszystko tu możemy sobie oczywiście śledzić.
Idziemy dalej, kolejna zakładka. Mamy jeszcze składnię, więc tu również każda z tych podstron, które sobie dodaliśmy, ma błędy, ma ostrzeżenia. No i teraz możemy wejść w szczegóły i przyjrzeć się, tak? Przyjrzeć się, czego te błędy dotyczą i zastanowić się, czy możemy z nimi coś zrobić. Tam gdzie możemy, to oczywiście modyfikujemy, poprawiamy i eliminujemy te błędy. I co jeszcze nam zostało? Został nam jeszcze uptime, czyli monitoring dostępności naszej strony. Tu mamy ogólne podsumowanie, uptime 100%, czyli nie było jeszcze sytuacji, <laughs> w której by ta strona była niedostępna. No tu nie wiem, powiem szczerze, jak wygląda ten monitoring, czy on jest przeprowadzany z różnych lokalizacji, z jakich lokalizacji. Czy chodzi mi o to, czy ewentualny problem jest weryfikowany. No, w przypadku zdecydowanej większości narzędzi, które monitorują dostępność naszej strony, to systemy, które sprawdzają, czy ona działa, są ulokowane w różnych miejscach. I teraz jeżeli jeden wykryje błąd, to zanim nas poinformuje o tym, że jest jakiś problem, to jest jeszcze puszczana weryfikacja z innej lokalizacji. No bo może się zawsze zdarzyć, że dana lokalizacja będzie miała jakiś problem sieciowy i nie połączy się z naszą stroną, pomimo tego, że strona działa. Dlatego jest robiona wtedy, przeprowadzana jest wtedy weryfikacja z innego źródła, z innej lokalizacji. Tu powiem szczerze, że nie wiem, czy tak to funkcjonuje, czy jest tylko jedna lokalizacja, z której lecą zapytania. No na razie błędów żadnych nie wyłapało to narzędzie, no, ale też już niezbyt długo je testuję, <laughs> więc to pewnie dopiero wyjdzie w praniu. No dobrze i tyle. Na koniec mamy jeszcze zakładkę dotyczącą ustawień. Tu ustawienia oczywiście dotyczące projektu. Możemy zmienić mu nazwę, możemy przypisać do teamu, tak, czyli do jakiejś grupy, którą sobie w tym miejscu można utworzyć, ewentualnie projekt możemy całkowicie usunąć. Dobrze. Tyle jeżeli chodzi o możliwości tego narzędzia. Mam nadzieję, że widzicie potencjał <laughs> przy kwocie $49. To naprawdę jest rewelacja. Świetne, świetne narzędzie, które tak na dobrą sprawę oferuje Wam wiele narzędzi w jednym, tak? Bo nie tylko macie możliwość przeanalizowania swojej kondycji SEO, ale macie także możliwość monitorowania dostępności swojej strony, macie możliwość monitorowania tych metryk jakościowych, które od maja Google będzie również brało pod uwagę, jeżeli chodzi o rankingi. Jeżeli chodzi o rankingi. Także narzędzie naprawdę jest bardzo fajne. Bardzo fajne, bardzo obiecujące. No, kilka tych błędów jest, tak jak tu widzimy, cały czas <laughs> te same dane, tu i tu.
No ale to jest dosyć młode rozwiązanie, więc te błędy jeszcze są do wybaczenia. Myślę, że ich będzie ubywało, oczywiście tych błędów, natomiast funkcjonalności może przybywać. Także warto, myślę, warto zainwestować te 49 dolarów. Zresztą pamiętajcie, że jeżeli chodzi o AppSumo, zawsze macie 60 dni na zwrot pieniędzy i to bez żadnego pytania. Więc gdyby się okazało, że nie wiem, po miesiącu czy tam po ponad miesiącu stwierdzacie, że jednak nie korzystacie z tego narzędzia albo znaleźliście może coś fajniejszego, no to oczywiście możecie bez problemu wystąpić o zwrot pieniędzy, dostaniecie z powrotem te 49 dolarów, jakby nie, tu z tym nie ma żadnego problemu. Natomiast ciekawe rozwiązanie, także polecam Wam, żebyście przynajmniej się jemu przyjrzeli. Dobrze, dziękuję serdecznie za uwagę, za poświęcony czas i serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału PoznajWP. Poniżej kliknijcie w przycisk subskrybuję i nie zapomnijcie o dzwoneczku, ponieważ dzięki niemu będziecie otrzymywali powiadomienia o kolejnych filmach, jakie są tu publikowane. A tymczasem Krzysiek mówi Wam do zobaczenia, miłego dnia, udanego wieczoru, w zależności od tego, o jakiej porze oglądacie ten materiał. Widzimy się niebawem.